Siema, z tej strony M C X. To jest dalsza część przygód Lary Croft i oczywiście jeśli filmik będzie Ci się podobał, daj łapkę w górę i lecimy. Północno-wschodnia Syberia, teraźniejszość. Jesteśmy na Syberii. Ale szybko puściliśmy tą serię, co nie? Tak kurczę, ten początek, potek tam był nas też na Syberii? Bodajże to, co szukali tego miasta?
Laro, jesteś tam?
Kawałek tej Syrii już.
Johna! Johna!
Kurde, zimno.
Jeśli mnie słyszysz, zawróć. Nie próbuj mnie szukać.
No, one zawsze musi się w coś wpieprzyć, nie? Ale wyjdziemy z tego.
Muszę zrobić to samo.
Jesteśmy na wypizdówku.
O, muszę znaleźć schronienie.
Dobra, chłodne powitanie, znajdź miejsce na schronienie. Idziemy szukać miejsca. Kurde, nie, no, robi to wrażenie ten śnieg.
Idź dalej.
Idziemy, idziemy.
No dalej. Dasz radę. Rusz się.
No przez taki cię, cię, śnieg ciężko troszkę iść, ale dajemy radę.
O, stare obozowisko.
Ło! Jeszcze głębiej. Ognisko było, rozpalamy to.
Dobra. Dobra. Muszę rozpalić ogień.
Czy tu się będzie dało? Zbierz zasoby, rozpalić ognisko. Dobra, czyli szukamy najpierw zasobów, poświecić przedmioty. Tam są nasze przedmioty potrzebne. A zbieramy troszkę drewna.
Okej. Może się uda.
Mamy to. Tutaj jeszcze.
To za mało. Nie wystarczy do rana.
Czyli rozumiem, że to i tamto jeszcze musimy zabrać.
Muszę zebrać więcej.
Do rana taki kijek wystarczy? No to nieźle, naprawdę.
Suche. Powinno się palić. Mam nadzieję.
Dobra, jeszcze tutaj mamy. To zwierzę jest. Zbieraj się nie uprawiaj zwierzęta.
Leży tu od niedawna. Nie ma mięsa, ale może coś mi się przyda.
Skórę możemy zabrać. No cholera. Mamy pistolet? Nie mamy chyba. Nie mamy pistoletu, tylko jedynie czekan. Wróć do obozu.
Wracam do obozowiska.
Dobra, trudno, no nic nie poradzimy. Musi się nam to jakoś udać tak. A to jest tamto, dobra.
Rusz się do diabła.
Ale zamieć!
Rozpalamy. Trzy kijki, które wystarczą do rana. Znaczy ten jeden wystarczy według niej. Niezły widoczek. Hmm, jaki obóz już zbudowała. Ale i tak jest zimno.
Nasi ludzie przetrząsają ruiny w górach. Jeśli artefakt tu jest, znajdziemy go.
A co z ocalałymi?
Dalej stawiają opór, ale wkrótce opanujemy sytuację.
Dobrze. Trójca wierzy w twoje możliwości.
Trójca.
Czy jednak Lara miała rację? To jest trójca. Już jej nie zimno? Czy zrobimy dzidę? Nie, łuk będzie. Fajnie. Będziemy łukiem strzelali. Użyj menu broni, aby ulepszyć łuk.
Potrzebny mi mocniejszy łuk.
Dobra, jak się używa tego?
Chciałabym, aby ten ból nie był tak znajomy.
Czy można to myszką?
To jak patrzeć staremu wrogowi w oczy.
Nie, nie można.
On chce mnie złamać.
Rozumiem, że ona musi jeszcze porozmawiać sobie.
Chce, abym położyła się i umarła.
A jednak nie. Dobra.
Ale nie zrobię tego. Nie mogę.
W użyciu, tak? Owinięta rękojeść.
Tutaj coś jest. Inaczej trójca nie zapuściłaby się w to mroźne piekło.
Wzmocnienie ramiona. Wykonaj. Ulepszono. W porządku.
Mam tylko nadzieję, że Jonah jest cały. Że znalazł drogę z powrotem. Ja nie mogłam znów narazić go na niebezpieczeństwo.
Ekwipunek. Wytwarzaj amunicję. Amunicja.
Po prostu nie mogłam.
Czy możemy wykonać? Nie, nie możemy. Nie mamy piórek i nie mamy drewna.
Nie mogłam znowu go stracić. Ból byłby nie do zniesienia.
Okej. Przeszukaj las, aby znaleźć ślady zaginionego miasta. Tu jest nasze obozowisko. Aby śledzić w zakładce dokumenty. Na razie nie potrzebujemy dokumentów. Musimy znaleźć... O, jest. Zabijaj zwierzęta. Czy tam było zwierzę? Nie, tu jest drzewo. Musimy też zabrać troszkę drzewa. Tylko jak? Sprawdzimy... Yy... Czekanem? Nie mamy tutaj czekana. Nie, mamy czekany, to jak się je wyciąga? Tutaj mamy to, to. Bez... O, jest. Zobaczcie, może to zadziała. A może jednak nie? Dobra, idziemy dalej. Może po prostu czegoś tam brakuje. Tutaj X wystarczy na takie małe. A, to ona tylko obrywa, tak, dobra. Tam jest zwierzę. Dobra, niech ucieka. Następnym razem już się bardziej postaramy. Czy króliczka też możemy? O, jest, mamy go. Skóra zwierząt.
Już? Szybko. Czy to będzie drzewko można zabrać? Dobra, nie wiem jak te wielkie drzewa się zbiera.
Te ruiny. Mongolskie.
Tutaj X ewidentnie nie działa. A tam się musimy dostać. Co jest?
Trójca. Są tutaj.
Centrala.
Ale co tu się wydarzyło? Taki kolor dziwny. Oj, nie przytrzymałem!
Niech to szlag.
Dobra, mamy.
Co to było?
Ale w dupę dostał. Dobra, zaraz go dojedziemy. Najpierw zbierzemy tutaj to. O, jest, biega. Dobra, myślałem, że uciekł. Co tu jeszcze mamy? O, coś było ukryte. Zestaw survivalowy. Zakopane zestawy survivalowe zawierają różne surowce. No fajnie, dzięki. Dobra, gdzie mieliśmy się dostać? Tam to już tego olejemy. A, czy nie będziemy musieli się przypadkiem tą linką przejechać? To jak mamy się tam dostać? Może tędy? Weźmiemy tutaj do góry. I wskoczymy tam, czy nie? Nie, jednak nie, tam jest za wysoko. Ale może tutaj się uda. Dobra, da się jednak. Oj, pomyliłaś kierunki. Jakieś gniazdko mam, może jajka będą. I do przeczytania jest coś. A, zalokalizowana mapę. To rozumiem, że teraz powinno być po prostu odkryte te wszystkie zestawy survivalowe. Czy możemy jajeczka zabrać? Nie, ale możemy piórko, na strzały będzie. Tu dalej nie możemy się dostać. I tam też nie doskoczymy. Czy musimy się wrócić? No zobaczymy z tamtej strony. Jak my się tam dostaniemy? Na podrzewie się raczej nie wspina. Zobaczymy w tą stronę. Co tu jest? Kilof. Nie możemy kilofa zabrać, ale możemy to przeczytać.
Wyciągnąłem wiele wniosków z rzezi w grobowcu proroka. W ciągu ostatnich kilku dni wszyscy moi towarzysze zostali zabici.
Wyznawcy fałszywego proroka ginęli setkami, ale ostatecznie odnieśli zwycięstwo. Zamknąłem grobowiec tak szczelnie, jak mogłem i powiedziałem mieszkańcom pobliskiej wioski, że prorok zginął. Zagroziłem im, że to miejsce powinno pozostać w ukryciu. Nie wiem, czy prorok przeżył, ale będę podążał ich śladem. Nikt nie ucieknie przed zakonem Trójcy.
No dobra. A tu jest to ciało. Skąd my przyszliśmy? Mamy się dostać tam. Ale tą liną. Jak mamy się tam dostać? Na tą linę? Idziemy w tą stronę, jeszcze zbadamy miejsce. Weźmiemy trochę drzewa, bo się zawsze przyda. Tu jeszcze coś jest ukryte. A tu jest ten ptaszek. Dobra, to piórko, ale jak mamy to ściągnąć? Czy po prostu jak strzelimy z łuku? Jest. A będzie piórko? Jest piórko, fajnie. Nawet trzy. Ale co nam po tym? Tam jest jakieś zejście na dół, ale nie sądzę, żeby tam coś było. Może coś ukrytego jedynie. Dobra, wejdźmy tym drzewem. Da radę? Da radę, fajnie. Zaktualizowano mapę, odkryto monolit. Czytamy monolit. Zobaczymy, co tam się dowiemy.
Mongolskie pismo. Nie jestem w stanie tego odczytać.
A. Dobra, z tej strony się da?
Mongolskie pismo.
Nie, też się nie da, okej.
Nie jestem w stanie tego odczytać.
Dobra, ale jak mamy się dostać tam? Że na to? Nie. Tam coś się świeci. Czy coś zaprasza? A, to zestaw survivalowy, okej. Tam nie. Może coś tu spadnie. Się odblokuje, bo tam się ewidentnie tak dostać nie da. Czy będziemy tu, zobaczymy z tej strony? Nie, no ona tam nie doskoczy. Tutaj mamy skrzyneczkę.
A korona należała do jednego z władców Rusi Kijowskiej.
O, Ruś Kijowska.
Cudem znalazła się tutaj.
No właśnie, tutaj? Już to tyle kilometrów od Syberii. Tutaj mamy ptaszka. Dobra, i tam wejdziemy tą liną, mam nadzieję. Dobra, zobaczymy, gdzie ona nas zaprowadzi. Tylko tutaj. Dobra, ale nie cofaj się.
A, to jeszcze tak można skakać. Dobra, czyli może po prostu wejdziemy na tamtą linę. Tam jeszcze jakieś wejście jest. Czym za to żeśmy przyszli. Teraz zobaczymy tym. Albo tutaj. Hmm, te gałązki będą zbyt małe. O, tam jeszcze mamy coś. Dobra, ale tych zestawów już mamy dużo, a nie, dalej się nie dostaliśmy tam. Możemy na to wskoczyć. Dobra. Skoczymy na tamto. Jest, mamy tu. Ale już się nigdzie nie dostaniemy, tylko tutaj. A tutaj to nie, nie ma sensu w sumie. Tutaj. Oj, chyba nam się uda. Jednak się nie udało. Dobra. Próbujemy jeszcze raz to. Może to tym razem wyjdzie. Albo gałąź po prostu jest niewidzialna. Ale potrafiłem utrzymać takie coś, no nieźle. O, jest. Jest, jesteśmy, okej. Bierzemy skrzynię. Mamy skórę. I spacja, tak? A. Ej, to nam nic nie dało. To jak mamy się tam dostać? No przyznam, że batonowo, nie? Zobaczcie. Jesteśmy, nie? Tyle czasu to zajęło. Ale dopiero podpowiedź wyskoczyła tak za którymś razem. Zas- Zaspa śniegu. Śnieg spowalnia ruch i nie umożliwia... Okej. Czy coś tu mamy ukryte? Nie, nie ma.
Tutaj oddział strażniczy, zgłoście się.
Weźmiemy drzewo. Zawsze się przydaje.
Do oddziału zwiadowczego zgłoście się. Mieliśmy zakłócenia podczas ostatniej transmisji. Straciliśmy łączność.
Ja pierdzielę. B unik. Dobra, udało się. Uciekamy. Czemu ona zawsze się pakuje w takie kłopoty? Dobrze, to nie, nie jego jama. Walka wręcz.
Robijemy go! Ale przeżył tych czekanów, nie? Cholera jasna. Zjadł nas. Ale nie miałem niczego do naciśnięcia. Co się wydarzyło? A jest, B unik. Y. Ważne, że żyjemy. Ale ona ma takie szczęście zawsze. Daliśmy radę. Jakieś wspomnienie z przeszłości chyba.
<laughs> Laro, znowu zapomniałaś, do czego służą drzwi?
Ewidentnie mała Lara.
Tędy będzie szybciej, tato.
Chodź tu, <laughs> moja małpko.
Wybierasz się na nową wyprawę?
Tak, ta jest najważniejsza.
Cóż, zdecydowałam, że będę twoją asystentką.
Doprawdy? Wierz mi, że chciałbym mieć ciebie u swego boku. Ale ta wyprawa jest zbyt niebezpieczna.
Czyli jechał też do Syrii.
Laro, posłuchaj. Pewnego dnia dokonasz na tym świecie czegoś wielkiego. A ja będę z ciebie dumny. Poczekaj, kochanie, muszę odebrać.